Są dobre, martwe.
Tak, tak.
Dead body.
Dead body. E, oglądałem, znaczy czytałem dzisiaj o tym.
O.
Warzy.
No i?
Cisnęli strasznie po grze. Tak cisnęli na głównym fanpage'u, że jest cała masa błędów, że zajmują się jakimś gównem totalnym, niepotrzebnym, a wprowadzam jakieś zmiany co chwilę, zamiast zająć się jakimiś bugfixami i cheaterami.
Czemu? Mhm.
A DayZ sobie ładnie z tym już poradziło.
No, hopy, ten Battle I czy jak ktoś tam zwie, to jest nie, nie do przejścia już chyba.
Chyba że jest się murzynem i się cheatuje. To jak murzyn.
Ty cheatujesz.
Lol, jak to fajnie. Ty.
Amelinium zebrałem nawet. Nie zauważyłem, że zebrałem amelinium.
To ja melinium tego nie pomalujesz.
Ale zeżresz.
Tak.
Jak gruz.
Chyba ty.
Ale tego drewna tutaj schodzi.
Chyba ty. Chyba ty.
Chyba, chyba ty.
O, chyba twoja.
<laughs> Ja wiem, co on chciał powiedzieć.
Nie zaczynaj. <laughs> Nie zaczynaj intro. No właśnie.
Wiem, wiem, wiem.
<laughs>
Nie, mówiłem ci, że ja nie chcę już tego poruszać.
To się samo porusza.
Nie.
Nie, to jest właśnie ciężko poruszyć.
<laughs>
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 I co murzyn?
Och god.
Jezu.
Przyniosłeś?
Nie, nie kopię dalej. Tu trzeba się e, ograniczyć z kopaniem, bo to jest po prostu nienormalne.
Ach, no.
Jak bidagiem jabłka, lol.
U?
Zmarnuj.
Daj mi to, daj mi to, daj mi to. Dawaj ten kryształ.
O, tak.
Ja twardo zwiedzam ten kanion. Jak ktoś chce, może do mnie dołączyć.
Nie, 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 nie.
Ani trochę.
Ja tu się zajmuję, może tak, ja tu się elektroniką zajmę, a wy tam pozyskujcie sur surowcałki.
Ja tu pozyskowywuję cały czas wszystko.
E...
O. Bardzo piękne.
Nie zostawiłeś mu pan piękny kraj. Nie zostawiłeś titapa, murzyn.
Hehehe, zrób se.
To dobrze. Właśnie.
Taki trudny do zrobienia nie jest.
Wam brzydko powiem.
<laughs> Jak? Ty wiesz, ty wiesz, ty wiesz.
Nie, nie powiem. Ty wiesz.
No żelaza to kurde teraz jak na lekarstwo jest.
Coś. <clears throat>
Ale
O god.
Murzyn, masz misję, jest dzień.
No.
Zajmij się poszukiwaniem kurczaków, potrzebuję piórko.
Sorry, ale jestem w kopalni.
O ty.
Ty, no znowu mam...
Enek się w domu upierdziela, udaje, że coś robi.
Ale mam złoto tutaj. Muszę pozbierać to złoto chyba, nie?
No raczej.
Liście mi nie znikają. No muszę zrobić ten koniecznie format.
A co do tego mają liście?
Co?
Format?
Co do tego liście mają?
Nie, no bo na tym...
Że liście ci nie, zni- nie znikają, musisz format zrobić.
Na Windows X P to tak jest. Chociaż... O, znikają.
O.
Mm.
Nie, bo to Java trzydziestodwubitowa.
A, a. Manage się. Holy crap, i tu jest jeszcze tunel.
Dawać sadzonki, dawać sadzonki.
Lawałka, a tam się coś świeci. Aha.
Oh god.
Ja chcę Red Powera.
Ja, ja, ja też te wiele rzeczy, a wiesz, nie można mieć wszystkiego.
Zombiego słyszę.
Bo tamtym sierpem można wszystko naraz zgolić, złoić i tak dalej.
Ty byś już łoił coś.
Hmm?
Ja już cię tu znam.
Aha.
O! O, fuck. Czemu to wygląda jak diament?
Bo to jest titanium ore.
To jest...
O, ogór idzie! Ogór!
Ogór idzie. Ogrur, ogrur.
Walogóra. Nie kiś go.
What the fuck, ale miałem ścinę.
Dobra, pięknie. No kurde, jak wyblakły diament to po prostu wygląda. Wyblakły diament, nic więcej. Ehm. A już naprawdę nie wiem, w którym kierunku iść, żeby... No.
Żeby gdzieśkolwiek dojść, a zapisaj sobie waypoint.
Jesus. Waypoint? Tak, mam.
Waypoint.
Z, z domem.
A to nie, jestem niedaleko od domu.
O, o.
Hmm.
O, o, co? Oh god!
Ja, za, <laughs> ja zapomniałem zrobić waypointa i nie dojdę chyba. <laughs> Bo się wypuściłem za daleko.
Eee, dobra.
Zdychaj, ja pierdzielę, jak mnie ząbek wystraszył.
Nie, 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 znowu błąd.
Jaki błąd? Crash? Gry?
Java exe, koniecznie. Dobra, już jestem. Znowu Java, znowu problem.
A.
Problem.
Slime. Titanium ore.
Kopu, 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 kopu. O, to tak samo ładnie dużo. Piu, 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 piu.
To jest tylko jeden czy dwa? O, dwa.
Skończyło się. Nie.
Co ci się skończyło?
Mm, kilofek.
Wszystko ci się pokończyło, ty bitny taki, no. E,
E, teraz czekaj, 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 bo jak to Murzyn postawiał?
ona postawiał?
No, zepsuł wszystko.
Ja nic nie ruszałem. Aha, drzewa. Okej.
Silver, lead, titanium ore.
Boże.
Dobrze, dwa.
No cicho, nie chciałem ci to.
Szarańcza czy chrząszcze, co to jest?
Wszystko po trochu.
Wow.
O trochę bardziej.
Wszystko po, wszystko po, po trochiemu.
Wow! Ja chcę ten blok.
Ale to ładne.
Titanium. Jeszcze grzybki, kurde, zbierałem niechcący.
Water shark.
Murzyn, wracaj.
Murzyn wróć, murzyn wróć.
No nie, bo nawet nie wiem, gdzie jest, a kopię jeszcze.
Titanium Sword, jaki ładny.
To jak coś, to powiedz, ja cię telepnę.
Okej.
Tepnę.
Tata, lepniesz go?
No, przecież nie będziesz szukał pół.
A w zasadzie e, titanium mam jeszcze
<clears throat>
Titanium ore.
Silver, silver.
Fish?
Bo Murzyn tak, musisz pozbierać przy okazji drewna, ale pod ziemią go chyba nie znajdzie.
Ja mam... Boże, widziałeś, widziałeś ile jest drewna w domu?
mało.
Mało.
Eee...
Mało. dwadzieścia sztuk.
Nic nie chcę mówić. No to dwadzieścia. Jak tam chyba zebrałem dwa staki.
Ale ja musiałem zrobić paliwo.
God.
Może nie się nauczyłeś przy Enku, ile by surowców miał, to zawsze jest mało. Przy mnie też.
Bo ja... No, bo ja...
E, zombiaki potraciły miecze. Bardzo mnie to cieszy.
W końcu mam dwanaście rubberów, widzisz, Murzyn, tak to się robi. That's what I talking about it.
No i... Nie, bo to było nej, przyznaj się. To było z pewnością nej.
Titanium. Fuck yes.
No. Sticky resin w tym nie pójdzie. No.
Nie, nie będę marnował pochodni.
Fuck yes, fuck yes, fuck yes, fuck, fuck, fuck yes. Chodź tu zombie, chodź tu
Może e,
Kogo chcesz fakać?
zombie. Dostaniesz w pierdziel. Ale tu mózgów leży. A jak te zombiaczki się tu wyzabijały fajnie.
No chodź, no chodź, no chodź do mnie, no chodź do papy, chodź do papy.
a,
Chodź do papy.
Amelinium ore.
O, zdychaj! Holy fuck, holy fuck! Co tu się dzieje?
Roś, ty jeszcze jedno drzewo mogę przecież ściąć. Jeszcze jedno drzewo mogę ściąć. Jeden bone meal został.
O, ko.
Oh yeah.
Ile tych mózgów będziemy potrzebować na przyszłość? Tak od razu pytam.
E, e, tak, wciul plus jeden dla Murzyna.
Wciul, prawda? Wiesz, że tu same zombiaki z mózgami tylko się
<laughs> Jebej się.
<laughs>
spełnią? Mam po prostu gigantyczny spawner tych zombiaczków.
Boże. To dobrze, to zrobimy tam. Czekaj, są tu te?
Grindery?
Oh god.
Zjedz go, zjedz go.
Zjedz go.
Eee, nie ma.
Zjedz mu, zjedz mu, bierz go. O Jesus.
Nie będę kopał specjalnie, bo mam mało już kilo.
No chodź tu.
Nie ma. Tak, szkoda, że nie ma.
Chodź tu, bo mózg zniknie.
No nie skończy mi się kilof, czyli zaraz tepasz mnie.
Ja tam... Mhm.
Kur.
Deł.
No wiecie co? To jest jakaś...
Nie.
A nie jest?
Mam, mam dziesięć mózgów.
Jest? Jest?
Przez to, że sobie tylko stałem tutaj w kanionie.
A ja...
No nie! Enek tepaj.
A ja jeden i się z nim dobrze czuję. Już, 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 już.
Aj!
Nie, o bo czekaj, czekaj sekundę, sekunda, sekunda.
Jesus Christ, jak się wystraszyłem.
Mm.
Zakichany zombie.
Yy, szybko, gdzie jest waypoint? Gdzie się ustawiało waypointy, lol?
Ej, one tu muszą mieć jakiś spawner. One co chwilę stąd wychodzą.
Waypoint, nie, lol, na którym się waypoint to ustawia teraz?
Hehehehe.
O, Murzyn, bo mnie tu zabiją.
No to tam się ruszaj zaraz, przecież możesz ten. O, jest, dobra. Yy, lala.
Lala. Jaka lala.
Lula.
No, tepaj.
Lula, czekaj już.
Ten mi nie dał mózgu. Skubany. Skubany nie dał mi mózgu.
O Boże, jestem fenku. Mem.
Ale ludzie będą mi tu pisać, że tu kurde tyle diamentów pominąłem. A to wszystko titanium ore.
E? Co, i to tyle? Dobra, Murzyn, ciemno się robi. Chcesz dostać od wilkołaka? Strzała?
Nie.
Boże, już kolejna noc zapadła? Och, krapy.
Zapada głucha noc. A czemu mi się tak dzieje, że mi się tak dzieje? No nie, ja mam same problemy.
O?
Wiecie co, to jest jakaś masakra.
Skąd ty żeś tu wypadł? Znowu?
No, będę miał zaraz timeout i zginę.
Ojej.
Muszę się wylogować.
O, nie, wracaj do mnie.
Czekajcie, muszę... Dobra, jestem ponownie i...
Shard of Minium? Shard?
i jestem spokojny.
Ale będziesz miał ten, no, przecinania.
O, i będę miał będę.
Co się robi z Shard of Minium?
Z, z, z czym?
No, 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 ale, no.
Wypada z zombiaka craftowego.
<laughs>
Yy, na czym był teraz ten, tu. Dom. Nie, taki ładniejszy kolor sobie zrobię.
Ja wychodzę z założenia, że dowiemy się o tym. Murzyn? Drewno. Popatrz, że już nie ma drewna.
Hmm. Cieszy mnie to bardzo. Zielony nie jest. Ja mam dwadzieścia sztuk. dwadzieścia dwa, ale przepalonego, znaczy przerobionego.
No na pewno. Ile tych zombiaków tu jest? Ja pierdzielę.
A no jest.
A jak Enek zginę, to zabijecie ją, ale jedenasty level już.
Nie! Fuck me.
Ja mam ósmy.
Nie założę się, że jest... A może jest komenda back, czy nie ma?
Nie ma.
Fuck. Fuck, back, back, fuck.
No lul.
Poszedł mi stąd.
The fuck, co to był za dźwięk?
Skrzynia.
Nie, jak jest na dworze. Aha, to chyba to było.
Zginiesz, marnie.
A, to, to są same zombiaki.
Murzyn walczył sam z sobą.
Ty wiesz, ile ja mam już mózgów? Ja kurde w poprzedniej części było ciężko je zdobyć, to teraz już mam siedemnaście.
Mi wystarczy jeden.
A tam... O, marchewkę mam, marchewkę mam.
Jeden to sprawny.
Yy.
No. Silver.
Czekaj, bo marchewka jest ciężka do zdobycia. Muszę tą marchewkę mieć. Siekiera leci na aut. Już kolejny.
Siekiera motyka krowa, dupa pochowana w szafie trupa, siekiera motyka kot i pies, właśnie przyszedł S M S.
Tak, tak, pięknie, Murzynku.
Mhm.
Nam tu świąteczne kolendy zarzucił.
Nie, będziemy śpiewać dopiero.
Muszę w końcu coś zjeść.
Jest, mam marchewkę. O, mam marchewkę.
Ja też miałem jedną.
Teraz muszę wrócić do domu.
Słyszałem, jak tam będę wpierdzielał. O fuck, idzie do mnie zombiak.
Jak miałeś jedną?
Szybki.
Zużyłeś ją?
Nie no, <clears throat> nie, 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 w życiu.
No, chyba bym cię czepnął.
Jest tutaj, jest w skrzynce.
Słyszę, jak mnie goni za mną. Jest... Aj, mnie się, że zginąłeś, lol. Jaki Andrzej z niego.
A, nie przepali się.
A tu siedzisz, skubańcu, się zastanawiam, skąd ty tu harczysz? A raz cię tu oswobodzę.
O, Murzyn drewno ścina.
O Jesus.
pięć złotych za to ma być.
To ty tanio się cenisz.
Tak, Murzyn, wyślę S M S a o treści pomagam na Murzyna. <laughs> Za pięć złotych.
Indiegogo. O, skończyło się.
Ty, ty na go-go to dopiero byś poszedł.
Czekaj, bijemy? Yeah. Ósmy poziom mam.
Chodź, Janek, zapraszam.
W sensie, że level?
Ta, ta, ta. Co ty, on chce mi coś zrobić. <laughs> Ja, ja jem ży...
Masz,
Oho, słyszałem kogoś błąd.
masz ósmy level? Tak?
Kto?
No.
Anek?
Ja mam dwunasty, aha.
No.
Ja piętnasty już. <laughs> Powiedział.
Ale ja spinęłem.
Mhm, no, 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 no.
Pamiętasz?
Ściemniej, ściemniej.
Ale wiesz, o co chodzi? Ja dostaję expa za przepalanie.
Wiem. Naszych surowców.
Dawaj mi te żelazo.
<laughs> Dawaj ty żelazo.
<laughs>
No i wziął wszystko.
No do skrzynki dałem.
Złodziej. Ja jem żelazo.
Dobra, zrobi się dzień, to ja w końcu wychodzę z tych podziemi. Mam już dosyć.
Podziemnych ziemi.
Trita tita tor. Trita tita tor. Trita tita tor. Trita tita tor.
Wiecie, że my tu mamy naprawdę brzydko.
Dzieci brzydko, co ci się dzieje?
Chociaż taki, powiem ci, aneks kuchenny. Dwie szafki górne. Piecyki.
Dobra, lecę!
Jesus, sam się prawie znowu nabrałem, że to jest kurde ten diamencior.
Trita, tita, toro.
Boże, ile tu tego schodzi? To jest niemożliwe. W ten sposób. Ja to muszę na stack.
Dobra, ja sobie tutaj zaznaczę. Gdzie to było? O, dobra. Kopalnia.
Może jak wpadniesz tutaj do tej kopalni, gdzie ja teraz jestem,
Kopałka. Kopałka.
następny raz, to po prostu będzie wow.
Kopałka.
Poleciał. Jak zwykle wiedziałem.
Kopałka. Kopałaka? What the fuck, nie chcę kopałaka.
Kopałaka, what the fuck.
<laughs>
Spoko, loko, koko, loko.
Dobra, a więc tak, redstonik. A murzyn, diamenty są! Zrób sobie pod, podpaskę.
No. <gasps>
On całkiem zapomniał, że takie rzeczy istnieją.
Jezus! Dawaj, rubenek, rubenek, rubenek.
Eee, a ja tu zlazłem. What the fuck?
Eee, o.
Ten...
Będę miał podpaskę.
Aha, dobra. Jesteś chyba najszczęś... najszczęśliwszym facetem, który będzie miał podpaskę.
To, to jest w ogóle...
Tak.
LOL. A to jakiś work in progress? What the fuck?
Jaki working progress.
Ale jak... Dobra. Zrobisz podpaskę?
LOL, no właśnie szukam recepty.
Ona jest, ona jest w ogóle dostępna?
Boże, to jest diamond...
Diamond meter.
No ja wiem, że Diamond Meter, ale...
Diamond.
Nie ma tego.
Ha, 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 ha. A jest ore sniffer albo coś w ten deseń?
Jest jakiś ten... E, ore meter.
Nie ma... Diamond ma.
Ale what the fuck is... Ore meter, tylko że przy nim jest work in progress. No nie ma, nie ma, nawet recepty jego nie ma.
Hehe.
Nie, tak już mi myślałem, że będę taki szczęśliwy człowiek dzisiejszy. Nie.
Ale ja to dogram na następny odcinek.
Załamałeś mnie, Janek.
Ja to dogram.
Mam sub.
Fuck yes, fuck yes.
Żyn.
Chodź tu zombie, chodź
Dobra, nie.
Ja bym miał lawę, to, to tam spuścił na ciebie.
tu.
Zalałbym was.
Się sam
Lawę, a ty już nie wiadomo co myślisz.
O, murzynek.
Idę do Lala.
Gdzie idziesz?
Do lu-,
Do Lala.
Jakiego lala?
do lula.
Lala zaznaczyłem i powiem do Lala.
Tarararara. To czekaj na mnie. E, zrób, zróbcie tam jakąś skrzynię, jak możecie.
Nitro.
Skrzynię.
No, najlepiej dużą.
Lala.
Najlepiej dużą.
No, surowców przyniosłem sporo.
Dobra, już, już się
O,
Widzę Lalę.
robi, już się robi.
Dead zombie.
Drogi misterku, już się robi.
Ale tu drzewów.
<gasps> To ładne. A jak mnie teraz dup... Aha, dobra, najpierw bym sobie musiał stone nakopać, żeby tam się przejść.
Siema!
Aaaa, komar.
Ciasteczkowy przyszedł.
Właśnie.
Dokładnie.
Proszę, proszę cię bardzo, proszę.
Patrz jak uzupełniam.
Muski. Lul, o, żelazo od razu. Jep.
Na te włożyłem trochę. W zasadzie to pasuje trochę poprzekładać tam z powrotem, tylko najpierw sobie zrobię porządeczek.
<clears throat>
To przełożę.
Czekaj, dobra, więcej żelaza nie przepalamy, bo maceratorek się zrobi.
No nie.
Silver jeszcze zabiorę.
W zasadzie węgiel, węgiel wrzucę do tej skrzynki obok
Zabiorę M.
<laughs>
pieca. Będzie?
A ja tu, ja tu od kilku godzin przepalam.
Będzie.
Co jesteś godzin?
Oj, myszyn, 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 myszyn. Lul.
Dobra, ja tam przejdę.
A czekaj, gdzie dałeś przepalone?
Tu wszystko jest w jednej skrzyni. Tu będzie...
Uuuu.
Tu chcę zrobić sobie skrzynkę na Thaumcraft.
Mm. O Jezu, nie tak.
Także tu wszystko będzie tamacraftowe.
Tak, tak.
Tak? O, pięknie, patrz jak się wyczyściło.
Jaki głupi
La.
Kwarc, e, kwarc też są chyba Thaumcraftu, nie?
nietoperek głupi.
Kwarcy? No jakieś, jakieś tam rzeczy z tego tam craftu są.
Eee!
Gdzie jest murzynaukę w ogóle?
W kopalniałku.
Ale w którym kierunku?
Nie wiem. Łopatę ma żelazną, jaki te zło... <gasps> Jezu. Oddaj mi ją. Nie wydropił mi tej. Ty, złodziej.
siedemnaście, czy ja chcę jeszcze więcej? I need more. dwadzieścia cztery kabelki.
I need a diamond.
A jaki cwaniak scaffoldingi se tu rypnął. Do przepalania pewnie.
O, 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 fuck.
No jak, no.
O fuck co?
Nawałka.
Nie będziemy marnować węgla.
Dobrze.
To nie przystoi. Czekaj, i tak ja tu...
Patrz jaki ładny ma mieczyk, widziałeś? Widziałeś? Ładny, nie?
A co to jest za mieczyk?
Tam nie ma diaksów.
A tutaj też mam klafałkę ładne. Titanium.
Tytanowy.
O, ja tam...
Tytanowy.
Tak, tak.
Wiedzie, wiedziałem, że to ten.
O, burżuazja, nie?
Tutaj, tutaj rzeczy z Industrial Crafta. Tu. In, the, in this chest.
Dobrze. E, dwadzieścia cztery mózgi.
Cheater.
Chciałbym mieć tak u siebie na jeden, dwa, pięć.
To zajmij się tą craftem.
Myślę, że chciałem mieć taką... <laughs> Nie, dobra.
<laughs>
Chciałbyś mieć mózg murzyn?
On chciał powiedzieć, no.
Nie, nie, nie to, że zająć się tym craftem, Eniu, tylko że wiesz.
<laughs> Że co, że co?
E, te, te zombiaki ciężko jest znaleźć, tak naprawdę.
No nie chcę mi się kopać tych osobnych takich tych.
Ale to najczęściej jest tak, że one ciebie znajdują.
No wiem.
No toper.
Dobra, tak, redstone.
Nie.
Enek, jeżeli tu mamy mieć tymczasową bazę, to ta baza też jakoś musi wyglądać, nie?
Tymczasowo tak. Czekaj, nie, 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 ja idę jeszcze trochę. To będzie za mało kopru. Ja też głupi piec chciałem zrobić.
Koroporebru?
No ale...
Ale myślę, że to było złoto, to bym nie kopał tak tego.
A kości jakich, jakiegoś tam szkieleta nie zabiliście po drodze gdzieś?
Gdzie? Nie.
Nie, lol. Myślałem, że nietoperz mi zapierdzielił żelazo.
Co? Jak?
No nie wiem, tak przyleciał od razu, wiesz, tak wleciał tam, gdzie przekopałem, to i myślałem, że zapierdzielił.
Aha.
Ty, albo i zapier...
Niemożliwe.
Nie, nie.
Może ty już nie wymyślaj teorii spiskowych.
O?
Nie toperze to jest.
Boże! Nie.
Enek ma widzenia.
Nie, nie ma widzenia. Znowu mi wszystko stanęło.
Się zje, zje, zjebło się?
No. Ja teraz widzę, nie wiem, widzisz mnie w domku?
Widzę cię w demku.
Chodzę po tym domku?
Tak.
No, a ja widzę cię sfrizowanego.
Sfrezowałem się?
Mhm. No. Ale podłogę widzę, jak ładnie robisz.
No widzisz. Haha. Ładnie, nie?
I zaraz do was wracam. <clears throat> Bo moje odcinki będą po osiem minut. <laughs> Nie wiem.
Będziesz miał cięcia po prostu na odcinkach, tak wyjdzie. Chyba że robimy małą przerwę teraz.
No, mała przerwa by się przydała.